dwadzieścia pięć procent na świecie dożywa dwóch lat. Lekarzy nie dziwi, gdy jedenastolatkowie umierają na marskość wątroby. A w naszym przypadku dziecko zje batonika Bounty i nie wiadomo, czy przeżyje, czy nie. Cześć, mam na imię Rada, to jest Lubczyk, ma sześć miesięcy i ma M K A D. Choroba Lubomira nazywa się M K A D. To wtedy, gdy człowiek potrzebuje energii, następuje rozkład tłuszczów o średniej długości łańcucha. U Lubomira to nie działa. Wykorzystywana jest cała glukoza, która znajduje się w organizmie. Kiedy glukoza się kończy, zatrzymuje się serce, pojawiają się problemy z oddychaniem i kolejno wyłączają się poszczególne narządy. Dlatego musimy bardzo często jeść. Miałam wspaniałą ciążę. Jak powiedział mój ginekolog, moja ciąża była wręcz encyklopedyczna. Zrobiłam wszystkie badania przesiewowe, które trzeba było zrobić w ciąży i dziecko było zdrowe. Poród też był wspaniały i nic nie zapowiadało problemów. Urodziłam dziecko bardzo szybko, od razu położyli go mi na piersi, zaczął jeść, jak to się stało? W szpitalu trzeciego dnia życia dziecko zjadło, zasnęło, a lekarze neonatolodzy ostrzegli nas, że po porodzie może się zdarzyć, że dziecko zaśnie i nie trzeba go budzić przez cztery pięć godzin. Zasnął i zaczęliśmy się denerwować już mniej więcej po trzech godzinach, bo się uśmiechał i nie budził się i nie mogliśmy go obudzić. Już po pięciu godzinach przybiegł lekarz neonatolog. Po tym jak przez godzinę próbowaliśmy obudzić dziecko, chwycił je i pierwsze co powiedział to: dlaczego wasze dziecko jest bez czapeczki? W sali było wtedy według mnie dwadzieścia siedem lub dwadzieścia osiem stopni. Obejrzał i zabrali. Zabrali na intensywną terapię. Wyjaśnili, że dziecko zapomina oddychać. Całą noc dziecko spędziło tam. Rano dowiedzieliśmy się, że u dziecka doszło do zatrzymania akcji serca. Lekarze wezwali nas rano, około dziesiątej rano zadzwonili ze szpitala dziecięcego. Wezwano kardiologa arytmologa, który miał specjalnym urządzeniem uruchomić serce. Powiedzieli, że dziecko nie ma szans na przeżycie. Spytałam, a co z naszym dzieckiem? Co się stało? Oni mówią, że nie ma szans. To był właśnie dzień wypisu i mieliśmy mieć uroczysty wypis. W ogóle nic nie mówiliśmy rodzinie. Nie mogłam nic powiedzieć, bo bałam się, że stracę panowanie nad sobą, jeśli zacznę mówić. Dostawałam histerii. Każda myśl o rozmowie o tym mnie przerażała. Bałyśmy się, nie wiedziałyśmy, co powiedzieć. Urodził się, nie urodził się i w ogóle, jak to wszystko?
I poszłyśmy się pakować, a wtedy do sali weszła administratorka tej kliniki. Taka wesoła, mówi, jak będziecie się fotografować, tu są baloniki i inne rzeczy na świętowanie. My na to, że nie mamy baloników, bo nie mamy dziecka, ani kogo fotografować. I wtedy ona mówi, nie wytrzymała, zaczęła płakać, mówi, przepraszam, nie wiedziałam. Na intensywnej terapii byliśmy czternaście dni. Wystarczy zobaczyć raz, jak wygląda dziecko pod respiratorem. Ja po prostu nie mogę już tego odzobaczyć. W wypisie ze szpitala położniczego napisano, że dziecko miało jedno zatrzymanie akcji serca, natomiast pogotowie ratunkowe w swojej dokumentacji podaje, że były dwa takie przypadki. W wypisie ze szpitala położniczego było napisane po prostu hipoglikemia, czyli niedobór cukru, glukozy, ale to właściwie nic nie mówi. To znaczy ona może wystąpić. On miał niedotlenienie, to znaczy u niego była uszkodzona jakaś część mózgu, co było widoczne na rezonansie magnetycznym. I nie wiadomo, co to mogło naruszyć. Otrzymaliśmy wyniki przesiewowych badań noworodków pobranych w szpitalu położniczym w dniu przeniesienia na intensywną terapię. Powtórzyliśmy je z pomocą szpitala w laboratorium. Po dwóch tygodniach nasza diagnoza została doprecyzowana. Nasz genetyk wyjaśnił, że diagnoza niedobór dehydrogenazy średniołańcuchowych acylo-C O A to jakby nie jest śmiertelna choroba. Zapytałem, czy wciąż są tacy ludzie lub dzieci i jak to się leczy. Nie wiemy, czy są żywi ludzie z taką diagnozą na Ukrainie. Aby prowadzić statystyki choroby, trzeba ją najpierw wykryć. Aby wykryć chorobę genetyczną u noworodka, potrzebny jest screening. W Ukrainie nie ma takich statystyk, ponieważ nie ma screeningu noworodków pod kątem tej choroby. Ja i mąż jesteśmy nosicielami tej choroby. Nie ma protokołów, które przewidują screening na czterysta dwadzieścia chorób. Nie ma takich protokołów w żadnym kraju. W rzeczywistości istnieje około trzech tysięcy mutacji. I wykonanie tego na wszystkie jest bardzo drogie. Oto moja znajoma, która, żeby zrobić te badania przesiewowe, mieszka w Ameryce. I w Ameryce te badania przesiewowe są tak drogie. Musiał sprzedać swój dom. Dzieciom do pierwszego roku życia zaleca się jeść co dwie, dwie i pół godziny. Wiele mam narzeka, że trzeba wstawać w nocy i karmić, ale w naszym przypadku karmi tata. Poddałam się po pierwszym miesiącu, nie dam rady tak. dwadzieścia pięć procent ludzi na świecie dożywa dwóch lat z tą chorobą. Właśnie przez te nocne głodówki, kiedy rodzice myślą, no tak dobrze śpi, po co go budzić? Do, do pierwszego roku życia są takie właśnie ograniczenia, a potem wszystko zależy od sytości dziecka. Nie spożywać kokosa. Kokos i olej z pestek palmy. Jeśli dziecko zje, nie wiem, kokosa, coś kokosowego, na przykład jakieś bounty, Może to utrudniać regenerację dziecka, gdyż odkłada się w komórkach narządów, zwykle w wątrobie, która z czasem przestaje działać. Z jakiegoś powodu lekarzy nie dziwi, gdy ludzie w wieku jedenastu lat umierają na marskość wątroby i jakoś tak stawiają na wątrobę. Moim zdaniem głównym problemem będzie wytłumaczyć dziecku, że jego choroba jest niebezpieczna. Na przykład przy nietolerancji laktozy podczas choroby dziecko zjadło loda w tajemnicy przed mamą, a potem miało wzdęcia. I ono rozumie, że jak zje loda, to będzie się źle czuło. A w naszym przypadku dziecko zje na przykład batonika Bounty. Albo dziecko nie zje, nie dowie się, czy będzie mu źle, czy nie. Jeśli nie zje, będzie miał kryzys. Nie wiadomo, czy to przeżyje, czy nie. Sam M K A D, on jakby w przyszłości dla dziecka może to mieć takie konsekwencje, jak na przykład otyłość. To jest spowodowane częstym spożywaniem posiłków, a także tym, że jesz, ale nie masz siły się ruszać. Istnieje również ryzyko, że u dziecka pojawi się zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi. To wynika z tego, że najwyraźniej jest to związane z tymi wczesnymi kryzysami. Układ nerwowy to, co przeżył niejako na początku życia. Dla dzieci z niedobór dehydrogenazy średniołańcuchowych acylo-C O A upał jest bardzo trudny. Nie znoszą tego w ogóle, po prostu się topią, tracą apetyt. A dla nas to potencjalnie bardzo niebezpieczne. Spędzają czas na kanapie. Jak piszą mamy z Ameryki, trudno patrzeć, gdy latem wszystkie dzieci bawią się na dworze, a twoje leży bez sił na kanapie. Niektórzy rodzice wręcz chwalą się chowanym jedzeniem.
Chowają jedzenie? Tak, no, czyli żeby dzieci nie jadły wtedy, kiedy po prostu się nudzą. Słodycze na przykład. Na przykład nie zjadłeś jakiegoś słoiczka tylko dlatego, że nie miałeś co robić.
To dzieciom bardzo często wszywają jakąś pastylę, jakieś słodkie jedzenie, batoniki, wszywają im w ubrania, żeby właśnie kiedy naprawdę bardzo tego potrzebujesz, żebyś mógł wziąć i zjeść. Mózg ucierpiał dość mocno, można powiedzieć, że bardzo. U nas z tego powodu, z powodu tego stanu pojawiła się małogłowie, której nie da się wyleczyć. To znaczy, to jest mała głowa, która przestała rosnąć. Z tego powodu wzrok cierpi w przyszłości. Mózg nie ma miejsca na rozwój, napotyka czaszkę. Problemy z rozwojem. Postanowiliśmy na razie się nie poddawać, tylko ćwiczyć fizycznie. Ale jest problem, że przy naszej chorobie, czyli niedobór dehydrogenazy średniołańcuchowych acylo-C O A, dziecko bardzo szybko traci energię i nie możemy ćwiczyć codziennie. Okazuje się, że następnego dnia mięśnie dziecka nie są jeszcze gotowe na wysiłek fizyczny. Dziecko ma problemy z przełykaniem, a już czas wprowadzać pokarmy uzupełniające, bo ma sześć miesięcy, żeby mógł odbierać jedzenie, żeby mógł jeść je rękami. On jeszcze nie wkłada rąk do ust, lekarze nie dają nam żadnych prognoz.
Co będzie? Wszystko zależy od tego, jak intensywnie będziemy pracować i jak dziecko będzie przyjmować te zajęcia. Na razie nie ma leczenia dla M K A D. Obecnie w Ameryce prowadzone są pewne badania, ale na razie są one tylko dla obywateli Stanów Zjednoczonych Ameryki. Można spróbować zrobić to przez dyplomatów. Tak naprawdę rozmawiam z mamami i tatami z Ameryki i nie wszyscy są gotowi na udział w badaniach. Myślę, że jeśli tam brakuje chętnych, my jesteśmy gotowi do udziału w badaniach.
Ponieważ mieć szansę na bezpieczne życie.
To byłoby cudowne. Tak naprawdę bardzo wiele osób radziło mi się przeprowadzić. Większość informacji, które otrzymaliśmy i które w zasadzie dają nam nadzieję. Informacje o obwodnicy Moskwy dostaliśmy od rodziców. Bycie mamą syna z M K A D to codzienne poszukiwanie nowych historii innych dzieci z M K A D na całym świecie i bycie jedynymi w swoim kraju.